Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Glancu, jest ze mną Creep.
Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie.
I witamy w kolejnej rozgrywce z T F A.
A witamy, witamy. Ej, coś...
Eee, wbili się do nas.
No come on, maleńki, no weź przestań. Ale mnie by zabił. Coś się dzieje?
A. Coś się dzieje, coś się dzieje. trzysta punktów już.
Oj, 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 ale mnie odwaliło.
trzysta punktów jest coś na dole jeszcze? Okej, nie ma nic.
Nie, nie ma nikogo.
Pierwsze trzysta punktów jest za mną.
Mamy w planie wybrać się, o właśnie tam, w to wielkie okno do nich i ja z działkiem. Pierwszy zawsze Glancu leci, żeby wykończyć tam poniekąd ekipę.
No, tylko trzeba jeszcze umieć trafić, żeby nie jeść tyle kanapek, to...
No to już standardowo, to już do tego chyba żeśmy się wszyscy przyzwyczaili tutaj na tym serwerze, że Glancu bardzo rzadko wskakuje. Po prostu za dużo kanapek zjada, no.
No, nic na to się nie poradzi.
Niestety, trzeba byłoby najlepiej.
Nie trafiłem! <laughs>
No nie, no proszę was. Pasowałoby jakąś dietę, tak najlepiej.
Oj, Nameres mi włączył Ubera, nie wiem po co mi tutaj. A.
No.
Ach, zawsze o tym marzyłem, by na samym dole mieć... Ej, dobra, chyba muszę wejść na snajpera.
Mm.
No dobra, to idziemy na snajpera. Dawaj ten teleport. Już ładujemy to full. Pierwszy chętny poszedł.
Drugi tam też przykucnięty troszkę.
Drugi też chętny poszedł. Jeszcze ktoś? Dobra, patrzymy dół. W dole widzę spaja.
O, jest tam spy, spy.
Dobra, poleciał na górę.
Dobra, nie wiem jak wy, ale dobra, trzymajcie się, ja spadam. O, shit, pyro na widoku.
No właśnie.
Wow, co to było? Skąd?
Kurde, ale ogniem sieje.
Ale mnie ściągnął. No, było to bardzo przykre.
Zabił się?
Tak.
No to niezbyt.
Z dołu, z dołu, z dołu tam nawalałem dwóch snajperów.
No wiem, wiem, ale na górę tutaj.
Jakby się tam troszeczkę uszczelil, to byłoby łatwiej przejść to.
Tylko że jest jeszcze snajper do zabicia na samej górze.
Ja się pośpieszyłem i nie rozglądłem się tak,
Kurde! O, ale wyrwał ładnie bułę. Jeszcze tego pyro trzeba wybić.
tak jakoś nieżyciowo. O nie, proszę mi go ściągnąć.
Spy, nie zdążyłem jeszcze.
Dobra, on mnie nie widzi. O, shit, fajnie.
Padł, pyro padł, jeszcze spy.
Moje działko? Ja nie mogę, no co jest grane? Coś, coś już nie dzieje.
Snajper poszedł.
Ile tych działek jeszcze tutaj dzisiaj wybuduję? Kurde, ale ja lamię i ja nie mogę. Ale, ale, ale całkiem nieźle.
Uwierz, że nie tylko ty.
dwieście sześćdziesiąt dziewięć punktów, sto osiem zabitych, czterdzieści dziewięć zgonów, więc myślę, że mm, jest, jest całkiem, całkiem znośnie.
Pyro i Spy poleciał na górę. Mam pięćdziesiąt osiem. Dobra, bo już mnie Spy jeden.
Mm, dobra. Nie wiem jak wy, ale ja znowu lecę na ślepo.
No ale nie proponowałbym ci tak, ale...
No ale to jakbyś mi tam przy...
Ach, nie trafiłem na dole. Jeszcze tego... A, snajpera chcę sobie na samym dole ubić, ale... Ten na Mares to ja nie wiem, co on tu robi, on tam...
A więc tak, o jest spy, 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 spy biegnie jako scout. On będzie skakał.
Tylko tu jest jakiś...
Kurde, weź no go, bo on post ten i...
Ej, ktoś mnie uderzył. Ktoś mnie bije, ktoś mnie bije, tylko nie wiem skąd.
Mamy tu spaja.
Dobra, już. Dwóch snajperów na dole.
Dobra, a więc został.
Ktoś e, zabił mnie od tyłu, pchalmy do nas wleciał na chatę. Lecę grubym. Pobiegam trochę, to schudnę.
Ale mógłbyś nie biegnąć, bo już za chwilkę będzie teleport, więc...
Dobra, ale muszę tu wybić tego, kto mnie wybił.
No Meles tu jest z nami, więc yy, troszkę nas tu ratuje medycznie. Tak mi się wydaje.
No to najważniejsze. O, ktoś się do nas wbił. Wbijają się do nas cały czas. Więc teleporty by tu nie przeżyły za, za długo.
Pięknie, spy wlazł w zasięg działka.
A, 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 a. Padnie, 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 padnie. Dobra. Zjem sobie kanapkę jednak, bo to trochę szybciej.
No jest, bo już widzę, że przychudłeś, bo dzisiaj dawno nie jadłeś.
<laughs>
<laughs> Ej, ty spaślaku, no ileż można, co?
Uwierz, że do woli. Ale to mi ratuje życie. Dosłownie. Dobra.
No i chyba wydaje mi się, że przesadzasz troszeczkę.
Nie, na Meles mnie... A, Pyro, cześć. Gruby raczej, cześć.
Jakbyś mi tak pomógł.
Jestem. Gdzie jesteś? No jestem, gdzie on jest? Pokaż, który.
Który, który kradnie moje kury?
Tu jest na Meles tylko.
Znaczy już, już jest ubity chłopaczek.
O.
Wow, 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 od tyłu, od tyłu, od tyłu, od tyłu.
Gdzie tu?
No w oknie.
O, jest. Padł. Dobra.
On tu jeszcze nie raz skoczy.
Wiem. O, ale przypadkowo zabiłem spaja. No.
O, dziękuję ci bardzo, dziękuję.
Gruby! Witamy grubego. Gruby z medykiem, nie dał rady z... No to jest...
Nie dał rady?
No właśnie. Kurde.
A,
O, spaj, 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 spaj. No.
no broń tu stary, bo normalnie ja już tych spajów to się boję.
O, na meles mnie broni tu.
Coś ja słyszałem, działko słyszałem, zapika.
O.
Nie wskoczył. O jak wskakują! Ej, stary, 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 wracaj.
siedem H P, siedem H P, siedem H P.
Wracaj, wracaj. Misklikowali, kurde, pół.
Lecę, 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 zabieram piec i lecę.
No już po działku. Jakoś to tak zmarnowałem troszeczkę do dupy, no ale to nic. Są, przynajmniej byli tam.
Dobra, to ja tu muszę bronić, bo tutaj też pan przyszedł z cukiereczkami. Dwóch gruby. No cóż, bywa różnie w życiu.
Spaj to jest.
Zepsuli ci ten teleport. No i co, zepsuł ci teleport i uciekł? Na to wygląda. Jak nie mówisz, że nie mogę zjeść kanapek, to sobie zjem tutaj batonika. Ha.
No to zjedz sobie.
Ktoś mnie bije, biją mnie.
Atakujcie.
czternaście H P padłem.
Mhm. Już budujemy to. Ej, glancu, gruba się, przesuń się.
No co ty robisz?
Ale co to, co to się dzieje? Co to się wyprawia? Jak to tak?
Właśnie, jak to tak? Co to się dzieje?
Jadłeś dzisiaj delicję?
Nie.
Ja nie wierzę.
No skończyły się.
Ej, spadaj. Zepchnąłem grubasa?
Nie, <laughs> to nie ja.
Nie. Trzyma się.
<laughs> To nie byłem ja. To dlatego się trzymał.
To jest...
<laughs> Bo ja to bym normalnie już upadł, chłopie. O.
Co?
Spaje mi tutaj latają między nogami. Same spaje tutaj istnieją. szesnaście minutek ma pensji.
Uciekł.
Oczywiście mi tu zadźgali, kurde, inżyniera, jakiś spajek.
To niezbyt przyjemna wieść.
Bardzo, bardzo nieprzyjemna, żebym tak powiedział.
Tak wszystko to nachalnie robią.
O kurde, z tym gościem normalnie już nie nadarzam.
Działko postawili. A. Idę na snajpera, bo najlepiej to chyba albo na pyro, albo na skauta. O, idziemy na skauta, bo mi to najlepiej wyjdzie.
O, coś tam się dzieje. Sap, kurde, spaj, Jezus. Zesapował mi działko. Coś niesamowitego, co się tutaj dzieje. Bardzo taka napięta rozgrywka, że tak powiem. Cały czas coś, coś się dzieje, bo czasami są osoby na serwerze, gdzie naprawdę człowiek się wbije i, i tak jesteśmy tam od początku mapy do końca i w sumie nic specjalnego się nie dzieje, tak?
No.
A tu jednak
Jak chcesz tam do nich się wybić, to tam uważaj.
zawzięta walka.
Kurde, palma. Ty to jak nawala, to znowu ci teleport wejściowy rozwali. Albo i nie.
Przeżyło.
Mhm. Ale... E, padnę drugi raz od niego? Nie. Szczęście nie, kanapeczka w ruch i ciśniemy.
On to już jest. Nie, no po prostu jest gość, jest niesamowity. Dobry jest, nie powiem. Dobra, ale co taka cisza? Mów coś.
No właśnie nie wiem, co taka cisza, bo się skupiłem, żeby rozwalać im te działko, wiesz, jednak tutaj czterech inżynierów czy trzech to jednak coś tu jednak muszę.
No, no to się ładnie tam widzę rozbudowali.
No rozbudowali się, no ale co poradzisz. Co?
O, shit, co tu się podziało, kurde.
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, chłopcze?
No dokładnie, tak, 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 dobrze mówisz. Dać ci wódki.
Dobra, to ja idę od tyłu, bo inaczej może być nieprzyjemna situation. Ale widzę, że żadnych działek nie mają, to...
Aha, czyli już jest czysto. Można zasuwać.
No. Jest już tutaj. Wyczyściłem jednak co nieco. A, a jednak.
Jakbyś się tak wrócił łaskawie i to tak bardzo szybko.
No już teleportem lecę. <laughs> Jestem.
Uważaj, u góry.
Już idę po niego.
Panie nieprzyjacielu. Ja mam full H P. No i jeszcze jeden padł od niego. Ja.
Ale tutaj, kurde, zawzięta...
Zawzięta walka, no. tak, ale dosyć równy skład.
No, bez kitu, bez kitu. Atakują nas
Taki.
z każdej strony, nas tak cisną i, i tam od tyłu żołnierz, widzę, strzela
Dobra.
z naszego spawnu i no, no ciekawie, ciekawie bardzo.
Dobrze, przynajmniej coś się dzieje, nie taka nuda, cały czas dwóch grubych. No.
Dokładnie.
Albośmy mieli tam siedzieć u nich i wybijać co chwilę każdą osobę, to też niezbyt ciekawa sytuacja. Spy padł. Ale The Trigger, chodź tu. Nie padł.
Ej, jakbyś tak wyszedł do okna, do okna. Dobra, zaraz będzie po... Kurde, nie utrzymałem, wiedziałem. Widziałem go.
Jest dwóch grubych padło. dwanaście minut, tak. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Ale mi kryty weszły. O, chłopcy. Chłopcy.
I dziewczynki, pasowałoby powiedzieć tak z grzeczności, prawda?
I dziewczynki.
No właśnie.
Uberek. No to ciśniemy, pyro.
Hmm.
Wybijemy Uberka. Wyciśniemy. I padłem. trzysta pięćdziesiąt pięć punktów. Mam nadzieję, że uda mi się dobić do trzystu osiemdziesięciu chociaż. Na czterysta to na pewno nie liczę, za mało czasu.
No, całkiem, całkiem dobrze ci tym razem poszło. Nie powiem.
No. Gdyby nie faile, to
No, to jest chyba normalne.
<laughs> w takich ilościach spaść pod rząd, to... To nie wiem.
No to po prostu jesteś cienki, no, no to nie mówmy już nic więcej.
No. No dobra.
<laughs> No, no, dokładnie, także.
Każdy się zgodzi z tym i tyle.
Dokładnie, każdy tam jakoś tak sobie gra, że po prostu, no, jesteśmy cienkimi graczami, gramy tak dla for fun po prostu, nie? Rozerwać się tam zwyczajnie, odstresować.
Rozerwę cię jak papier toaletowy.
O, kisucha, ja nie mogę.
<laughs> No, aż ci ziemniaki pewnie wyschły, więc spoko.
<laughs> Dokładnie tak.
No widzisz, no. Te suchary się przydają, wiesz, nie jeden ziemniak jest uratowany.
<laughs> Boże święty, co on tu
Poziom. Ej, bo tutaj od góry ci biją teleport, padnę zaraz ja?
Widziałem, widziałem.
Tralalala.
Siema. O, pięknie.
Ja go muszę ucisnąć, ja go muszę ucisnąć. A. Dobra, uciekł.
Oj, ktoś tam próbuje teleport rozwalić. Spy, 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 spy. Kurde, inżynierowie, nie śpicie tam. Ja pierdolę, co za...
Chyba wam coś porozwalali. Tak mi się coś tak...
No, to oczywiście u nas wszyscy śpią, nie?
No nie wszyscy, nie wszyscy, bez przesady, nie?
No.
O, już poziom pierwszy to... Muszę się...
No bo no już nie ma teleportu. No, no nie wytrzymam z tym gościem.
Ale cały czas, no. On nie odpuści, nie? To jest takie...
Nie, nie, naprawdę jest dobrym graczem jest, bo umie tak ofensywnie przyatakować. Wow, wow, inżynier, obudź się.
O, już, już, już go widzę, już go widzę. O, już tam lata w powietrzu. Tak, to działko muszę nie wybić. Dobra, padło działko. Teraz jeszcze naboje by się przydały. I czekam na palm. O, już leci. Cześć, dzień dobry. Ale mnie biją, ojej.
No żeż kurwa, nie trafię go.
Ojej, ojej.
Dziwne to.
Dobra, lecę. To nikt do góry.
Wow, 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 wow. A jakby się tego obrócić. Kurde, normalnie. Nie, ja nie gram po prostu.
<laughs> Spajuś. Dobra, powbijałem mi tam trochę.
Jak ja go nie zabiłem? Hmm? Coś mi to wyjdzie.
O, spaj, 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 pyro. O, spaj. Cześć. Pyro, cześć.
Hej, cześć, siemano, cześć.
Hej, hej, hello.
Hej, hej, hello. No, No skubany, no i co zrobił?
Ale mnie pyro odbił, ładnie.
Skoczył i znowu rozwalił mi teleport. O ja pierdolę.
Dwóch grubych uciekać. Dobra. Widzisz, pomogli mi uciec do respa, żebym nie musiał. A ten pchalm już uciekł? Tak.
Tak, już tak porozwalał, że po prostu już wiesz.
Już aż żal grać normalnie, nie?
No bez kitu, no, no.
Alex napisał ładnie tutaj, no.
No oczywiście, no, no jak mogło być inaczej? No nie, i znowu spy.
Jaki lag.
Chyba ty.
No, bez kitów, wszystko, escape i ten. Dobra. No.
Ej, padnę, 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 pięć H P! Jest, przeżyłem, dwa H P miałem, ale dałem radę, bo jestem super sucharem.
Ja teraz idę sobie na solda, bo...
No, to ostatnie sześć minutek razem z nami. No, ładnie się tu wszystko nagrywa, wszystko super profesjonalnie.
O jak zmarnowałem szansę wyskoczenia do nich. Ajajaj.
Ale spokojnie, spokojnie. Wszystko da się nadrobić. Kim grasz?
A soldem.
Okej, do nas wyleciał. Spy, spy.
A ja jestem u nich, cholerka.
Spy czy nie spy? Spy. Gruby, gruby, gruby i już po grubym, albo i nie po nim. trzysta siedemdziesiąt trzy punkty. Mam pięć minut. Może dam radę do czterystu punktów dobić. Nie?
No kto wie.
Zależy od ekipy, jaka tutaj jaką napotkam. Do setki zgonów raczej no nie dobijemy, oby nie. Jednak co do tego mi się nie uśpiecha punktów wbijać.
Wow, ale tam skoczyła.
Ale gruby tam widziałem te sprawki. Jaką mapę bierzemy sobie?
A nie wiem, ja już y, będę kończył w sumie.
No ja wiem, no przecież my zawsze tak po jednej mapie kończymy, więc dla nas to jest normalne. O, wybrałem trójeczkę, no dobra. Przypadkowo. Sam się kolega.
Wow. Co on zrobił?
Dobra, jest kanapka, jest kanapka, jestem u nich jak coś na samej górze.
Nie, tu tego.
V jeden C wygrała. Ale mnie snajper gruby, gruby, gruby i po grubym. Oczywiście, że po mnie. Jakby to inaczej mogło być. Jeszcze czternaście punktów, myślę, że w cztery minuty. Przy dobrych wiatrach, że tak ujmę to w wyraz.
Nie ujmuj tego wyraz. Jak cię proszę.
Okej.
Leć grubasie.
No lecę, muszę wbić. Może mi się uda, no. No jak mi się nie uda, no to trudno. O, ale leci ekipa, to może z amerykańskiego jeepa padłem.
Ja w końcu go dorwałem. <laughs>
O, <laughs> dostałem asystę.
A, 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 a.
Skacze, dobra, zebrał, on tam chyba, nie wiem, teraz nie...
A już Han był u nas, wiesz?
A to standardowo, stary, to ja się kiedyś nie zdążyłem wyleczyć, a on już był.
A już leci, już leciał, już leciał.
O, mówię, no.
O, to jest ogarnięty, jeżeli chodzi o tą klasę.
No, bez, bez, bez kitu jest naprawdę dobrym graczem. I nawet mu to wychodzi, cholera. No skoro jest dobrym, no to...
Trzy minutki. Może być problem.
No już, kurde, ale on jest przeagent. Raz skacze, raz biega, raz ten.
Tak?
Także on tu jest z tyłu na pewno.
No który to? Spy? O, tu jest jakiś taki. Chodź, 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 chodź.
On tam skoczył na bank.
No dobra, chodź, on tu jest teraz.
Chyba, że już go ktoś zabił. Nie zwróciłem uwagi.
Nie, nie zabił go nikt, ale... Ale o, w powietrzu lata. Padł.
Gratuluję.
Dobra, jedenaście punktów, nie ma opcji. Bo musiał ich cały team zabić.
No, bez kitu.
Te dwie minuty, no, niewykonalne. No. Nie oszukujmy się, nie? Tym bardziej, że na samej górze jest gruby. Co trochę, no jednak sprawę komplikuje. Idę se snajpera wybić grubego, ale ładnie grubego ścięło. Spaj, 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 ja widzę spaja.
A ja? Ja?
Jest gruby, jest gruby, padł. Żołnierz, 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 padnij. No, nie, brakło mi naboi, brakło mi naboi. Ja tak miałem dwie osoby do zabicia, ja. O, ale dostałem w łeb. Betynkę.
Cholerka z...
Taki. Dobra, minuta dwadzieścia pięć, siedem fragów, nie dam rady. Przykro mi bardzo. Jakbym bardzo chciał. I tak nie dam rady. Chociaż może.
Jesteś za cienki, stary.
No jestem za cienki, no nie oszukujmy się, no.
Nie, dokładnie tak.
Nie ma co się oszukiwać, jestem kurde. Do najlepszych nie należę. Ale cztery punkty mi brakuje.
No i takich
No, takie sytuacje nie zdarzają się często. Tam jest za dużo snajperów.
Zabiłem, oj, oj, oj.
czterdzieści pięć sekund, nie ma opcji.
Stary, zapomnij.
Chociaż wszystko jest możliwe. Uwierz.
No.
Nie ma rzeczy niewykonalnych, nie?
O, dokładnie tak.
trzydzieści sekund, trzy punkty.
Walczysz, dopóki żyjesz.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, jeszcze dwa punkty, dawaj, dawaj, ja mogę...
Nie ma bata.
Gruby! Spadł gruby.
Ciśnij, ciśnij.
Jest czterysta punktów, jest.
Ja wbił.
Dałem radę. Dobra, chodź tam.
A,
Chodźcie się. Gdzie jesteś?
A u nich. Znaczy u nich tak sobie siedzą.
Dobra. No to co, kończymy, nie?
No dokładnie.
No to co? Wygrałem pierwsze miejsce jak najbardziej. To co, dziękujemy wam za oglądanie.
Ja również.
Mam nadzieję, że wam się podobało. No i trzymajcie się, na razie.
No, no trzymajcie się, bajo, hej, do następnego.